Słuchajcie, długo nad tym myślałem i to koniec Minecraft domu.
To?
Co?
Ale Minecraft się nie może skończyć.
No chyba, że się na łeb upadł. Jak będziesz sam opłacał cały ten dom? Sam! Przypominam ci, sam!
Taki wielki dom.
Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Cokolwiek by się działo. Lufer, nie rób tego. Tyle razem przeżyliśmy. Nie możesz tego od tak skończyć.
Było kłótnie, ale jak jesteśmy przyjaciółmi, to powinno pójść w niepamięć.
Kochani, piszę posta na społeczności. Mam nadzieję, że wbijacie tam, że kończymy właśnie Minecraft Dom. Przykro mi, ale to koniec ekipy Minecraft Domu. Enter.
Lufer, oddawaj tą kamerę. Ty nie możesz nagrywać, jak jesteś w takich emocjach.
Mogę. To jest moja kamera.
Nie możesz. Ale co z tego? Oddawaj ją.
A masz.
Ej, to chyba serio jest koniec Minecraft domu. Trzeba się już pakować.
Chyba tak.
Nie zmienimy już niczego.
Ale to się nie może tak skończyć. To nie może tak być, nie może.
No to chodźcie, pakujmy się. Kochani, napiszcie komentarz, to koniec Minecraft domu, to wszyscy przypniemy wam serduszko.
Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Kochani, na samym początku powiem wam, że jeżeli wbijecie 12 tysięcy łapek w górę, to dzisiaj o godzinie 10, czyli po tym odcinku, wleci kolejny odcinek z Minecraft Prawdziwego Życia. A tutaj macie miniaturkę. Jest w ogóle ustawiona premiera na kanale, więc wbijajcie. No i kochani, wbijecie ten próg? No to od razu po tym odcinku o 10 lub o 11:30. Zobaczymy, czy zdąży mój internet to wrzucić. Na pewno będzie dzisiaj. To wlatuje Minecraft Prawdziwe Życie. I druga sprawa, jeżeli wbijecie ten próg, to Minecraft Dom się nie skończy. Tak, ponieważ w dzisiejszym odcinku Luferek postanawia zakończyć ekipę Minecraft Domu. Napiszcie komentarz, koniec Minecraft Domu, to przypnie wam oczywiście serce. I napiszcie też w komentarzu, czy chcecie, żeby Minecraft Dom się skończył podczas setnego odcinka i czy chcecie drugi sezon. Teraz zejdźcie, to jest bardzo ważne, będziemy patrzeć na te komentarze, będziemy je serduszkować. Pamiętajcie o tym, że was losujemy do serii fabularnych. Już w tym tygodniu startuje Minecraft Extra 12 lipca, no i Minecraft Ekstra Szkoła edycja wakacje, więc zostańcie już koniecznie subskrybentami, zostawcie dzwonka, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Lufer chce zostać wylosowany lub wylosowana, to ja wam przypnę oczywiście serce. I pamiętajcie, wspierający, jeżeli wspieracie kanał, to możecie nagrywać codziennie razem z nami, więc już dzisiaj zostańcie wspierającymi, kliknijcie opcję No i co? Widzimy się na nagrywkach. I bardzo ważna sprawa, dzisiaj na odcinku z Minecraft Prawdziwego Życia. No kochani, też będę was prosił o te łapki, ale dlaczego? Gdy wbijecie próg 20 tysięcy łapek w górę pod dzisiejszym odcinkiem z Prawdziwego Życia, to moja mama zgodzi się na to, żebyśmy adoptowali pieska. Tak. Lub wzięli ze schroniska, wiecie, o co chodzi. Żebyśmy mieli ogólnie pieska, więc nie możecie mnie zawieść. Mojej mamy też, bo się nie zgodzi, więc od razu po tym odcinku wbijcie koniecznie na Minecraft Prawdziwe Życie. No jak się wam uda, to po prostu wyściskam każdego. Przybiję każdemu pionę. O, piona! O, no i mamy pionę. Ja wam nie przedłużam, oglądajcie koniecznie ten odcinek do samego końca. Trzymajcie się i buja. A ty jesteś Marysią.
A skąd, zaraz, skąd ty to wiesz? Kto ci powiedział?
W sumie widać, teraz to widzę, wszystko widzę.
No, tylko że z wami oni pomieszkiwali przez tydzień i nawet się nie szczailiście.
To bo jesteśmy chyba debilami, dlatego, prawda? Prawda.
Dziewczyny, jest mi naprawdę przykro, że to zrobiłyście.
Ale to wy szukałyście jakichś innych dziewczyn zamiast nas.
No ale co my miałyśmy zrobić? Wy zachowaliście się też jak kretyni.
Ale to wy chcieliście
Ale to tak naprawdę wasza
Co miałyśmy
zamienić nas na jakieś inne dziewczyny.
wina jest.
zrobić?
To jest nasza wina?
Tak.
Tak.
To? Nie, no chyba nie, chyba wasza.
No to wy nas nie
Nasza.
Twoja przede wszystkim.
chcieliście.
Nasza wina? To wy się wyprowadziłyście.
No wasza, chłopaki.
No bo wy nas nie chcieliście, już znudziłyśmy się wam.
Jak to?
Kiedy tak
Przecież...
Nieprawda?
powiedzieliśmy?
A to w ogóle zachowanie z Tinderem?
Ale wy sami odeszliście, nie my.
No przez was.
A to zachowanie z Facebookiem, że Marysia, ty jesteś wolna?
No ale kurde, ja jestem z tobą w ciąży, a ty sobie w Tinderze nowe laski znajdujesz, no naprawdę super.
To wy też założyłyście Tindera.
No po was,
Ale to przez was.
A szczerze, założyliśmy Tindera dlatego, żebyście zobaczyły, że nam was brakuje.
dowiedziałyśmy się, co wy zrobiliście.
<laughs> To nie było pokazanie, że wam nas...
Bardziej czułyśmy się, że nas nie chcecie.
Że zamieniliście nas po prostu na jakieś laski Tindera.
To tak naprawdę my nic nie znaczyłyśmy, wystarczy nas zamienić na inne.
Dokładnie.
Ot tak.
<laughs> Dodam to.
Ej, powalnęłam tą ręką.
Ale to wy się wyprowadziłyście, wy nie chciałyście z nami mieszkać.
My nie chciałyśmy, ale to wy cały czas odwalacie, a później jak coś my się...
Nie, Jolo, nie obchodzi mnie to. Wy się wyprowadziłyście, to wy nie chciałyście z nami
No ale nas to też nie obchodzi, no kurde.
Ale to wy ogarnęliście ostatnio te swoje nocowisko na...
mieszkać.
Gdzie kiedy była burza,
Tak, no wy nas źle traktujecie, nie
Ale wy odwaliliście.
było źle, to wszystko wasza wina, my
rozumiecie tego?
A jakby któraś z was
wam chcieliśmy pomóc.
Nie chcieliście nam pomóc.
umarła przez to drzewo?
Nie rozumieliście
Chcieliśmy, ale już za głupia, żeby
Chcieliśmy.
nas.
to pojąć.
Mówiliśmy cały czas o tym.
Chcieliśmy wam pomóc.
Otóż to.
Ale wy nie, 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 my nie chcemy i w ogóle. Szczególnie, że gniazdka tam były, telewizory, mógł was prąd porazić. Burza była, wichura.
Mówiliśmy to wszystko.
Martwiliśmy się o was, kurde.
Serio. Baliśmy się, że coś się wam stanie. Neteo się martwił o Jolo, Szreku o Vivi, Smolak o Emilię.
Swoją.
Ale my po prostu chcieliśmy pokazać, że damy radę. Bo co jak co, zawsze to wy pokazywaliście, jacy to jesteście super, a my byłyśmy jakby praktycznie cały czas z boku i chcieliśmy pokazać.
Ale wy dla nas jesteście super. Co wy chcecie takiego udowadniać? Rety.
Super, super jesteście.
Ale to zawsze
A mam wam przypomnieć, że zaczęliście o nie względy robić, jak zapomnieliście o reszcie dziewczyn, co? Jeszcze mnie do tego wtrącaliście, żebym rybkę rzucił?
Żartowaliśmy przecież, Tytmati.
A żartowaliśmy, a potem rybka...
Jest.
To był żart.
Ale rybka potem mi robi wyrzuty sumienia o takie żarty.
Boomer, cicho, nie
Chcieliśmy, żebyście wróciły. Ale to wy nie chciałyście.
No w sensie, znaczy, w sensie ja chciałam, ale dziewczyny chciała pokazać, że nie, że...
Czy wiecie, co się mówi w takich sytuacjach? Nie wiecie, serio?
Wróciliśmy!
Blisko, mówi się, a to pech, ale spokojnie. Byłeś blisko bardzo.
Dzieci, chodźcie.
Blisko byłeś.
Zaraz, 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 przepraszam bardzo, czy Rzeku był z moimi dziećmi?
Pojechaliśmy na plac zabaw, no co?
Otóż to.
Elufer, to masz ten numer do tej czarnej, bo mi obiecałeś coś.
Rzeku.
Ta czarna to jest Vivi.
Nie, Vivi nie ma czarnych włosów.
Twoja ex.
To jest Vivi.
To jestem ja, Szreku, durniu.
To? Jak to? To jest Vivi?
Nie, kurde,
Otóż to jest problem.
Tak, to jestem ja.
Nie, kurde, to święty Bulerby.
Siądźcie wszyscy. Neteo, siadaj. Tam.
Ja nie chcę koło Emilii.
Siadaj no.
Siadaj.
Tutaj Tytmati. Słuchajcie, długo nad tym myślałem i to koniec Minecraft domu.
To?
Co?
Ale Minecraft nie muszę skończyć.
No chyba, że się na łeb upadł. Jak będziesz sam opłacał cały ten dom? Sam! Przypominam ci, sam.
Taki wielki dom.
Tak, to jest koniec Minecraft domu.
Ja się nie zgadzam.
Ja
Też się nie zgadzam na to.
Ja też nie.
Ale co będzie z nami? Z nami wszystkimi?
Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Cokolwiek by się działo.
Lufer, nie rób tego.
Tyle razem przeżyliśmy. Nie możesz tego od tak skończyć.
Było kłótnie, ale jak jesteśmy przyjaciółmi, to powinno pójść w niepamięć.
No właśnie.
Ale kłótnie są po to, żebyście się godzili na samym końcu. Chyba tak to działa.
Powinno być jak w bajkach.
Znaczy tak mówili w kreskówkach. No właśnie, jak w bajkach. Dobrze mówisz.
Przykro mi, ale długo nad tym myślałem i podjąłem decyzję i do wieczora chcę, żebyście się wszyscy spakowali i się wyprowadzili.
Co?
Nie, no,
Nie, nie,
Nie.
Nie możesz!
Nie wolno tak, no.
Nie rób nam tego.
Przykro mi.
Nawet nie mamy gdzie pójść teraz.
Ale Lufer, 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 no nie możesz, no. Gdzie ty idziesz?
Do pokoju.
No, ale nie możesz tak tego zakończyć.
Słuchaj, to nie ma sensu. Wszyscy się ciągle kłócą. To nie miało tak być. Jesteśmy gorsi od Teamu X.
No chyba gorsi to raczej nie.
Jesteśmy. Słuchaj. Serio. Nie miało tak być. Nie miało tak być, że wszyscy ciągle się kłócimy, ktoś się wyprowadza i tak dalej.
Ale nie zawsze jest tak, jak sobie wymarzymy.
Nie, przykro mi, Marysia. Przesuń się.
Nie, nie przesunę się. No nie, Lufer, proszę, nie przesunę się.
Mary, proszę cię, przesuń się.
Nie.
Ja chcę iść do swojego pokoju.
Nie. No to oddaj kamerę w takim razie.
Za chwilę ci oddam.
Nie.
Za chwilę ci oddam.
Nie.
Za chwilę ci oddam.
No ale...
Kochani, napiszcie komentarz koniec Minecraft domu, to przypnę wam serce. Jeżeli wbijecie 12 tysięcy łapek w górę pod dzisiejszym odcinkiem, to nie będzie końca Minecraft domu. Ale wy raczej nie wbijecie, bo rzadko kiedy wbijacie taki duży próg, raczej wbijacie 10-11 tysięcy. Ale jeżeli nie chcecie, żeby był koniec Minecraft domu, to zostawcie łapkę w górę. Ja teraz napiszę post, słuchajcie, na społeczności, że to jest koniec Minecraft domu. Kochani, piszę posta na społeczności, mam nadzieję, że wbijacie tam, że kończymy właśnie Minecraft Dom. Przykro mi, ale to koniec ekipy Minecraft Domu. Enter.
Lufer, oddawaj tą kamerę. Ty nie możesz nagrywać, jak jesteś w takich emocjach.
Mogę. To jest moja kamera.
Nie możesz. No i co z tego? Oddawaj ją.
A masz.
Oddawaj tą kamerę.
Nie obchodzi mnie to. Nagrywaj sobie co chcesz. Ja już nie chcę nagrywać Minecraft Domu.
Jesteś dziwny, Lufer, dzisiaj.
Super. Idź już stąd. Chcę pobyć sam.
Dobra, słuchajcie, ja mam kamerę, zaraz do was zejdę.
Dobra.
Słuchajcie, musimy go udobruchać, bo no nie możemy skończyć Minecraft domu.
No ale co my możemy zrobić?
No w tej sytuacji niewiele.
Jedyne co mogę zrobić, to mu wytłumaczyć, na czym polega, ale nic innego.
No nie wiem, on głównie takie decyzje podejmował. On był tym takim naszym gospodarzem jednak, no.
No tak, a teraz musimy coś zrobić, ale co? To ja nie wiem.
Może odprawmy czarną mszę?
To ma sens.
Nie, nie ma sensu.
Nie?
Nie.
Powiedziała emo osoba.
Nie.
Powiedziałem wam, wyprowadźcie się stąd! Idźcie!
Ale mamy jeszcze trochę czasu.
No daj się chociaż spakować, rety.
Jest południe dopiero, a mieliśmy się do wieczora.
Nie obchodzi mnie to, serio!
No to ty też się wyprowadzaj.
Dobra, Szreku,
Nie, to ja go kupowałem ze Smolaksem.
Szreku, ja idę się pakować może. Ja wam też to radzę. Z nim nie pogadacie normalnie, to jest lufer końcowo.
Więc to.
Ale nie możemy się wyprowadzić, no gdzie my teraz pójdziemy?
Właśnie!
I tutaj się pojawia problem, drodzy państwo.
Nie mamy żadnego domu.
Otóż nie wiem, najprawdopodobniej znajdę sobie pracę w McDonaldzie, u mechanika, nauczę się jej prowadzić, będę milionerem, założę sobie firmę, może coś z YouTube'em zrobię, Minecraft Detective, to ma sens, dobra, to ja idę rozpocząć swoją karierę na śmietniku, nara.
No ale nie możemy tego tak zostawić.
A fan club?
Natek!
Jak to nie możemy, drodzy państwo?
Natek, chodź tu.
No mój Boże.
No proszę cię.
Dobra, no to znajdźcie mi teraz magiczny sposób, jak możemy tutaj wszyscy zostać.
Nie musimy pomyśleć, bo...
Poza zabiciem luferka.
Pamiętajmy, że nadal w sumie prowadzimy odcinek. To jest odcinek. Może poprośmy widzów, żeby napisali jakiś komentarz? Może to coś da. Oni mają na niego duży wpływ.
Ej, to dobry pomysł.
Tak.
Może Lufer przemyśli swoją decyzję?
A może Lufer nie rób tego, może to pomoże. Zgadzacie się?
No dobra, tak.
No tak.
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 Kochani, napiszcie komentarz, Lufer, nie rób tego, to przypniemy po prostu wszyscy wam serduszka. Wszyscy bez wyjątków, napiszcie.
To piszcie, że zostań tu.
No, piszcie, piszcie.
Weź się ogarnij, no i wtedy to może zadziała. Piszcie tak ciągle i może coś będzie.
Może uda się go przekonać.
Tak, jak będzie taki cały z takich komentarzy, to na pewno coś przemyśli.
Nie przekonacie mnie! Macie się wyprowadzić.
Cicho tam!
My nie, widzowie tak.
Nie!
Dobra, cicho, cicho.
Ale tępe narzędzie to już przekona. <laughs> Co nie, Shreku? Przekona.
Ej, serio, albo się wyprowadzacie, albo zadzwonię na policję.
Nie możesz tego zrobić.
Nie możesz tego zrobić,
Zamknij się, ty się lesz na głowę!
Serio, Neteo, zadzwonię na policję.
mamy w papierach, że tu mieszkamy.
Na policję?
Nie, mamy co innego w tym.
Nie masz tyle krzepy, żeby to zrobić.
Ej, patrzcie, jak kryształek mu się zmienił. Naprawdę jest smutny.
Nie obchodzi mnie mój kryształek, idźcie stąd.
No i dobrze mu tak.
Serio, wyprowadzajcie się.
No, daj nam jeszcze chwilę.
Czemu nas wyganiasz? To nie ma sensu.
Ej, chyba serio musimy się wyprowadzić. Ja znam Luferka, on mówi prawdę.
Mówimy mu do rozsądku.
Ale to nie ma sensu.
Nie sami.
Czemu? To on tutaj podejmuje decyzję, nie my wszyscy. Dlaczego tutaj jest taka nierównowaga? Znaczy, jest nierównowaga, bo my wszyscy jesteśmy przeciwko niego, ale dlaczego to on?
No, tak zawsze było. Bo to on wybudował ze Smolaksem ten dom. No i jednak...
A my też nie? Ja byłem z nimi przecież.
No jednak... Ale oni mają do niego największe prawa jednak.
Wykluczyli mnie.
Ty jeszcze jesteś dzieckiem.
Powiedział dzieciak.
<laughs> Ale ja tego domu nie budowałam.
Ej, to chyba serio jest koniec Minecraft domu. Trzeba się już pakować.
Chyba tak.
Nie zmienimy już niczego.
Ale to się nie może tak skończyć.
To dlaczego? Gdzie był ten błąd? Od czego się wszystko zaczęło?
To nasza wina, dziewczyny.
Nie, to nasza wina.
Nie, to my zaczęłyśmy.
<laughs> Ale to my to pokroczyliśmy.
Mogłyśmy się was posłuchać.
No mogliście, tak szczerze.
Byłyśmy głupie.
Ale czasu nie cofniemy. Może go przeprosimy.
Ale myślisz, że to coś da?
Ale to Ale to Nie da, ale przynajmniej, żeby była ta świadomość, że jednak przeprosiłyśmy za swoje błędy.
To nic nie da właśnie. nic to nie da.
Żeby on też miał tą świadomość.
Ale my też popełniliśmy bardzo dużo błędów, dziewczyny. My też powinniśmy jakoś przeprosić. Znaczy, głównie was, ale też go, bo on z nami też wytrzymywał.
Ale to ostatnia akcja, przez którą się to wszystko stało, to była nasza wina.
No może i tak, ale każdy coś zawinił. Ale dobra, jak chcecie. Ja mogę tutaj z chłopakami się już zacząć pakować, a wy go przeproście. I tyle. Pamiętacie może, jak rozbiłem ten pierwszy samochód tego typa i go posłałem do szpitala? Pamiętacie to wszyscy? Beka była. Pieniędzy nie miałem.
Pamiętacie, jak ja dopiero świeżo co was poznałam?
Lufer ci pomógł.
Pamiętacie przeprowadzkę tutaj? Jak nas wyrzucili z domu, dziewczyny?
Jak nam wtedy pomogliście, chłopcy, bo byśmy na ulicy wylądowały.
Jak zjadłem kanapkę?
Pamiętasz, Maja, Pamiętasz, Grzesiu, ten twardy upadek, jak spadałeś z nieba, kiedy cię rodzi?
Się.
A, nieważne, nieważne może. Nic nie było.
Pamiętasz, Vivi, jak zaczęliśmy razem chodzić?
To co ty ze mną zrywasz?
A już nie jesteśmy zerwani?
No nie, durniu, przecież tu jestem.
Pamiętacie te lekcje, jak matematyki, jak Vivi nie umiała mnie niczego nauczyć? To nie może tak być, nie może.
Słuchajcie, chyba powinniśmy się już zacząć pakować.
A ja dopiero skończyłem się wypakowywać.
Będę musiał cały swój podziemny klub pakować. I do Majkę.
No.
Majkę, masz może jakieś miejsce w kościele pod dachem?
Coś się znajdzie.
To dobrze. Zamieszkam u was.
No to chodźcie, pakujmy się. Kochani, napiszcie komentarz, to koniec Minecraft domu, to wszyscy przypniemy wam serduszko.
Lufer, no chodź do nas.
Chodź się pożegnać.
Nie wiem, czy to jest dobra decyzja. Ale może tak będzie lepiej.
No Lufer, chodź!
Idę. Ale tutaj są jeszcze 4 pudełka.
Wiem, to moje, zaraz je wezmę. Lufer, oby na pewno mamy się wyprowadzić. Na 100%.
Tak. Co to? Co tak warczy?
Zbyszek.
Gdzie on jest?
W bagażniku.
W bagażniku.
W bagażniku? Niedźwiedzia?
No tak.
No tak, było go
Trzeba
mamy
spakować.
What the fuck? No co? Niedźwiedzia w bagażniku?
No on jedzie razem ze mną.
Przecież dzieci do pudełka, przecież dzieci do domu, do Typatiego. A, to są widzowie.
No.
Lufer, nie.
Lufer, nie. Nie wyprowadzajcie się.
Przykro widzowie, ale no niestety... Wy skąd w ogóle wiecie?
Ze społeczności, wszyscy
Ze społeczności.
Ze społecznością, no tak, sami. No niestety, no to koniec Minecraft domu.
Nie!
Nie. Sorry, ale niestety. Na pewno to jest dobry pomysł, żeby Zbyszek był w bagażniku.
A skąd ja ci wezmę jakiś transport?
No, Lufer, nie wyprowadzajcie się, co widzowie będą oglądać?
Nie wiem.
To zła decyzja, Lufer. No kurde, chodź tutaj! Nie bądź baba. Powiedz to widzom prosto w twarz.
Nic nie powiem. Ej, no nie wchodź do mojego domu!
Masz to powiedzieć, idź tam, już!
Co mam powiedzieć?
Że opuszczasz swoich widzów i nie chcesz dla nich nagrywać.
Nie, sorry, ale wyjdź z mojego domu, okej?
Nie wyjdę.
Dobrze, tak ma się trzymać. Tępić.
No kurde, Lufer, pomyślałeś o widzach? Jak utrzymasz dom, wszystko to? Przecież cię nie stać. Nie dasz sam rady tego całego domu opłacić. A ekipa, gdzie się podzieje ekipa? Twoja dziewczyna?
Ja w kościele.
A dziewczyny nie mają gdzie mieszkać. Co ty sobie wyobrażasz, Lufer? Bóg cię opuścił?
Otóż to.
To co ja powinienem zrobić?
No kurde, porozmawiaj z nimi, usiądźcie razem i pogadajcie. A co najważniejsze, dogadajcie się, jesteście dorosłymi ludźmi.
Na pewno?
No tak, kurde.
No dobra, chodźcie.
On ma rację.
Chodźcie, wszyscy chodźcie.
Vivi.
Ekipę.
Vivi, chodź.
Musimy pogadać.
Zbyszek też może przyjść. Widzowie, chodźcie.
Chodź, Zbyszek.
Chodźcie.
Jak tego przekonałeś? Jak ty to zrobiłeś? Powiedz wszystko, mistrzu, proszę! Tajniki, jak? Instrukcja może obsługi czegoś. Powiedz, please.
Pamiętaj, Neteo, zawsze od serca do serca.
I co wtedy?
No i wtedy jest dobrze.
Usiądźcie wszyscy, rozgoście się. Ekipa tutaj z przodu oczywiście. Jak coś, to wina tego widza. Ty jesteś Kirokofi, tak?
Tak.
To jego wina jak coś. Teraz pytanie do widzów i do Zbyszka. Cześć, Zbyszek. Pytanie do wspierających, do wylosowanych widzów i ogólnie do widzów, czy ekipa powinna się wyprowadzać?
No nie!
No nie.
Czy powinniśmy się wszyscy pogodzić?
No tak!
Tak. Raczej.
Tak.
Oczywiście.
A od czego powinniśmy zacząć?
No, najlepiej wszystko od początku.
Okej. Na początku to chyba powinniśmy się przeprosić za te wszystkie sytuacje, jakie były.
Najlepiej w imieniu wszystkich chłopaków.
No to dziewczyny, przepraszamy was za to, jacy jesteśmy. Ja przepraszam osobiście was wszystkich za to, że no tak wyszło dzisiaj.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało, ale my też przepraszamy.
I to tak z całego serduszka.
No już nie będziemy robić akcji, że śpimy w namiotach podczas burzy, podczas złamania się drzewa, podczas pożaru.
Jakbym powiedział, żebyście wrócili, to byście wrócili?
Jasne.
To wrócicie do mnie?
Jeszcze pytasz.
No tak!
No to zacznijmy wszystko od nowa, dobra?
No tak!
Tak!
No to wprowadzajcie się!
Jest!
Idźcie po rzeczy, idźcie po rzeczy, idźcie po rzeczy. Kochani, przekonali mnie, wy mnie przekonaliście, pisząc komentarze. Nie wiem, czy wbiliście próg łapkowy, ale dziękuję wam za to, że napisaliście. Z całego serca wam dziękuję. I... Co się dzieje? Halo!
No niech...
No co? No wprowadzamy się.
No.
Znowu. Do pokoju.
<laughs> Jezu, Jolo, dziękuję, że wróciłaś. Dziękuję, Jolo. O, dziękuję, słodziaku. Nie smutkuj już, okej?
No trochę trudno będzie, ale okej.
Nie smutkuj, kocham cię.
No ciebie też.
Mój słodziaczek, mój słodziaczek. O, dzięki Emilia, dzięki Martyna i dzięki Vivi, dzięki Zbyszek. Ej, coś się tutaj...
Lufer, prawda, że to jest nasz płot teraz, tak? Czyli wszyscy płacimy za szkody.
Shreko!
Nie bij!
No jak ja cię sieknę, no jak ja ci coś zrobię, no kurde! Już chyba 10. samochód w tym miesiącu! Czemu ciągle wszystko psujesz?
To nie ja!
Słuchajcie widzowie, chcielibyśmy wam bardzo podziękować za to, że jesteście wśród nas. Dziękujemy z całego serca. I dziękujemy tobie, Kirokofi, za to, że się wypowiedziałeś.
Że nam pomogłeś.
No, ja też się troszeczkę podłamałem.
Jesteś super.
Jesteś super. Dziękuję.
Oj.
Mua.
Oj, dwa razy.
Natek!
I chyba sobie teraz żartujesz, nie?
Zbyszek, idź też go pocałować.
No ta, i to niby pomoże, okej.
Oj.
Zbyszek, idź go pocałować.
Nie, bo mnie długo nie było.
Jesteśmy pogodzeni, spokojnie, jesteśmy pogodzeni. I kochani, 12 tysięcy łapek w górę to dzisiaj o godzinie 10 wlatuje Minecraft Prawdziwe Życie. Jak troluję moją mamę, że... A, sami zobaczycie, jak sami zobaczycie. No, wbijajcie, wbijajcie właśnie teraz, jak to ogląda, jak kończy się ten odcinek, to wleciał Minecraft Prawdziwe Życie, godzina 10, więc w prawym górnym rogu macie link do Minecraft Prawdziwego Życia. Ja wam nie przedłużam, życzę wam miłego, miłego dzionka, trzymajcie się i pa pa!
Pa!
Pa.
Pamiętajcie, kochani, żeby już teraz wbić na Minecraft Prawdziwe Życie. Drugi odcinek właśnie wleciał, więc w prawym górnym rogu klikajcie, żeby wejść na odcinek. Ja wam nie przedłużam, oglądajcie Prawdziwe Życie do samego końca i pamiętajcie o tym, że tam jest duży próg, więc musicie wszyscy tam pójść. Trzymajcie się i pa pa!